Okej, Medbay. Do Medbaya, do Medbaya, szybko do Medbaya. Dawaj kapelusznik. Ty, Marcin... Marcin, fejkujesz? Marcin fejkował. Lol. Marcin fejkował taska, no przecież wiedziałem. Ej, sorry, że, że robię to, ale widać, yy, widać jak ktoś robi taski, czy nie?
Widać, widać.
Widać? No to Marcin, nie robiłeś skana. <laughs> Przynajmniej u mnie, jeżeli to jest bóg, no to sorry, ale u mnie się
Że robiłem skana.
Nie, no nie widać.
nie pojawiło.
Siatka nie przechodziła, tak?
Widać.
No, nie przychodziła, więc, więc dajmy skipa i miejcie
Skana oczywiście, że widać.
Nie wiem, ja robiłem skana, ja czasem...
uwagę na Marcina, dobra?
Mm.
Ja tylko mówię, co widziałem.
No, bez przesady.
No serio, naprawdę.
Okej.
Nie wiem, może nie widać po prostu.
Ja sas na Marcina. Jeżeli, jeżeli to on, to jestem kurde mistrzem, nie? Jak to on, to ja jestem mistrzem. O nie, Dudi, nie! Zostaw mnie tylko! <laughs> Ty mendo, ty! Ty mendo! Ty mendo. <laughs> Co on zrobi teraz? LOL! LOL! Marcin nie widział. O ja! Wyszedł na Marcina, nie, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Wyszedł se, przeszedł se bokiem, lol. Dudi. Dudi, nie, nie. Nie. Pomści mnie ktoś. Pomści mnie ktoś. Tutaj jest moje ciało, nie! <laughs> Dudeł, dudeł. Marcin!
Ciało na wejściu do medicala.
No i tak jak mówiłem, nie widać tych tasków.
Mhm.
To ja w ogóle tam nie byłem w tamtym rejonie.
A kogo nie było widać?
Teraz dopiero też przyszedłem, bo miałem probóweczki, które klikałem razem ze skanowaniem.
Bo to jest
Ja byłem w elektryku.
A to nie...
vendetta.
A nie robiłeś O dwa, Marcin? Nie byłeś zrobić tego O dwa?
E, Ja przybiegłem, jak akurat się skończyło i mijałem tam Sala i kogoś jeszcze przy tym, który jest przy nawigacji.
Też byłem przy O dwa, bo obok y, uploadowałem.
No ja też byłem przy tym. Ja byłem
Ja potem poleciałem do góry, bo miałem e, w weaponsach e, przełącznik do zrobienia i poleciałem sobie do medicala odebrać probówki, bo to jest moje ostatnie zadanie i, i znalazłem nawrocika.
Mnie?
To winnym się tłumaczy.
Ale kto...
Mnie!
Dobra, to co, skipujemy?
Ja skipuję, bo nie wiem.
No chyba tak.
No na razie tak.
Dudi! To Dudi! To Dudi! A!
No dobra.
To jest na Marcina. No Dudi, no. <laughs> Pierwszy odpaść. Hańba mi. Ale już tyle zadań jest. Prawie koniec. Prawie. Borówka się trzyma. Ech. Jest. Jest nasz zabójca. No oczywiście to do Electricala, kill i, i do góry, nie? Ale jest Marcin. Dobrze, Marcin. Stój, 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 stój. On podejrzewa. Podejrzewa chyba Dudiego. Co zrobi Dudi? Jak on to ogarnie? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Zabije? Aaaa, Dudi zabił Pabla. Oj, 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 nie. Fake task, dobra. Zamykamy, no tak, żeby nikt nie wszedł tutaj. Dobre posunięcie, bardzo dobre posunięcie Dudego. Ale Salp pójdzie na dół, czy nie? Zabije Stasia, czy nie? Co on kmini? Znowu fake task. Ło, na kamerach, na kamerach kill. Na kamerach kill.
Ziomeczki, ziomeczki, halo, halo. No, Duda zabił, bo widziałam na tych, na kamerkach.
Jest.
Dobra, tak czułem.
To czemu nie zgłosiłaś tego?
Jest. Jest.
Bo nie zdążyłam, trzy razy włączałam monitoring.
Kurwa.
E, dobra, pytanie, pytanie. Jak byłem na kamerkach w pierwszej rundzie chyba, wyskoczyłeś z Wenta za moimi plecami?
Tak, <laughs> tak.
Wyszedł.
Tak mi się właśnie wydawało.
Nie mogę się bronić.
A ja tak krzyczę do ciebie w zaświatach.
Duda, ja cię uwielbiam po prostu.
Potem jeszcze Milan gra.
Nie robimy sabotażów. Nie robimy.
Okej. Cichutko. Cichutko. Cichutko, cichutko. Kurde, będą wiedzieć, że to ja za dużo robię tego. Ech.
Kurde, dwa ciała już. Hmm.
Nie, w reaktorze od razu, tam na, niby na górnej tej części, tam gdzie...
Teraz był reaktor robiony. Kto był u góry?
Ja byłem na dole.
Ja byłam po prawej stronie.
To ja byłem... Ja w adminie teraz.
Ja widziałem Pablo na pewno w dolnym lewym rogu. No i jak wchodziłem do reaktora, niby widziałem, ktoś był już na dole, czyli jakby trzymał rękę.
Kto był na dole? Ja byłem na, ja byłem na dole. Kto, kto wszedł do góry?
To tak.
Bo
Ty Staś?
Ja nie widziałem.
ja widziałem, że...
Ja wchodziłem, wchodziłem do reaktora i szedłem niby, zobaczyłem, że ktoś jest już na dole, trzyma rękę i poszedłem na górę. I tam zauważyłem ciało e, Salema.
Okej.
Mi się wydaje, że to może być Adi.
A.
E, no coś ty, dlaczego?
<laughs> Ty masz Ja widziałem...
Okay. <laughs> Dobry detektyw.
To nie było wiarygodne. Ja widziałem pa... Ja Pabla widziałem w elektryku. Jak wyszedłem z elektryka, to nagle zamknęły się drzwi za mną.
Tak, byłem.
I myślałem, że to on, ale on tam dalej był.
No właśnie miałem to samo.
Ja ogólnie jak wszedłem do reaktora teraz, to nie miałem reporta,
Że nie było cię tam.
I za drzwiami, za drzwiami w ogóle była borówka.
więc...
No była, ale ty byłeś?
Tak, zgadza się. I ty byłeś po drugiej stronie. Jak randka w ciemno.
Jak?
Ja się boję, że to może być self-report, wiecie?
To ja nie mogłem tego zamknąć, a po...
Może być Ad.
Nie, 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 to nie jest self-report, a powiedzcie mi, y, wiecie co, a kto był tam na dole? Kto trzymał rękę, rękę na dole?
I ja byłem, Nawrot, ja byłem na dole.
Bo ja kiedy wchodziłem, ja nie widziałem, jak ktoś wychodził. Chyba że to ciało było jakoś zabite wcześniej, dużo wcześniej, zanim niby ten reaktor jeszcze był włączony. Bo podejrzenia moje są takie, że ty zabiłeś i od razu poszedłeś na dole, niby na dół, żeby trzymać rękę.
A to by było bez sensu. No nie, no.
A gdzie było ciało?
W reaktorze.
Na górny, górnej tam, gdzie się robi te dwie, no.
Przy górnym, przy górnej ręce.
No to albo ty, albo ja, jeżeli to było teraz, a jak nie, no to było coś wcześniej, no nie, zrobione.
No dlatego się zastanawiam.
Ja skipuję.
No ja na razie skip, nie, ale będę patrzył na ciebie.
Nie, ja nie wiem, więc...
Na mnie ktoś dobrze patrzę.
Nie, co? Ja mówię, że na Stasia będę patrzył.
Na Adiego trzeba patrzeć, na Adiego.
Nie jedno zadanie.
<laughs> Na borówkę. No aj, ale się... Serce mi bije, skupiam się tak, że nawet nie wiecie normalnie, masakra. Uff. Udajemy, że jesteśmy na... Na tym. Dobra. Cześć, Dudi. Ja, ja się boję. Ja, ja się boję. Kurde, już ostatnie mają zadania, nie zdążę. Ej, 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 ej.
Ja stawiam, że to nawrocik, bo widziałem, bo tak, bo byłem na kamerach i widziałem borówkę, jak schodzi, i potem zgasło światło.
A czemu? No.
Stasz zrobił światło, a ciebie minąłem. Ty się ruszyłeś dopiero, jak światło zgasło i stałeś trochę za daleko od tego, co się łączy kabelki. I jak ja przeszedłem, to byłeś tylko ty i borówka, tylko ty i borówka, a jak się wróciłem, to borówka nie żyła.
Ale... Ale Dudi, ja nie stałem przy kabelkach, ja się ruszyłem, jak patrzyłeś na kamerach. Jak ty poszedłeś na dół?
Nie, stałeś.
Nie. Jak, ja, jak ty poszedłeś na dół, to ja poszedłem na kamery.
Potem się ruszyłem.
Zamieniliśmy się miejscami po prostu.
A czemu poszedłeś na kamerę, jak miałeś chwilę?
Ja się bałem, że ty mnie zabijesz, człowieku, dlatego poszedłem od ciebie.
Cześć, ja uważam, że to jesteś ty. Zostawiłem siebie i borówkę, a borówka nie żyje teraz.
No, ale ja, ty też mi zniknąłeś z oczu. To też mogę powiedzieć, że to ty, ale nie podejrzewam ciebie.
Ale ja mówię, co widziałem, no.
Mi się wydaje, że to nie Dudzie, bo on miał kilka okazji mnie zabić i on mnie nie zabił.
Poszedłem, zobaczyłem Stasia.
Ale Nawrot też miał okazję mnie zabić, a też mnie nie zabił.
No dokładnie, i Dudiego też mogłem cię zabić na kamerach, Dudi, no bez kitu, no.
No to kogo podejrzewasz? Bo ja tylko ciebie i borówkę tam zostawiłem.
No właśnie, ja ciebie nie podejrzewam właśnie, bo mogłeś też mnie zabić właśnie przy kamerach.
No ale ciebie i borówkę zostawiłem i potem jak wróciłem, to już jej nie było.
No tak, no jestem sas, no nie?
A, sta- a stałeś chwilę, nic nie robiłeś? Stałeś chwilę, nic nie robiłeś?
Dobra, oczek, okej, dobra, okej, to czekaj, czekaj chwilkę.
Później zgasło światło.
A gdzie był Pablo i gdzie był Staś?
No. Staś był w elektrykalu i zrobił te światło.
No.
A Pablo nie wiem.
Nie, ja wam powiem, co ja robiłem. Ja całą tą rundę już miałem skończone wszystkie zadania. Ja cztery razy naprawiłem światło. Po prostu za każdym razem, jak zostały wyłączone, za każdym razem ja je naprawiałem, dlatego tak szybko to było.
Ja
Ja cały
A Pablo?
kończyłem w Mediku na, na skanerze.
czas byłem tam.
W Mediku na skanerze kończyłem i później już też miałem wszystko ro- zrobione.
Ja, ja powiem tak, ja widziałem tylko ciebie najbliżej tak naprawdę borówki i stałeś przez chwilę, nic nie robiłeś i potem zgasło światło. Także uważam, że ty to zrobiłeś.
No ja na czarnego, na czarnego.
Ach.
Cały czas.
To Dudi, to Dudi, to Dudi.
Głos na czarnego. Na pewno.
<laughs>
Easy, easy.
A, jest!
<laughs>
Ej, wiedziałem, Nawrot, że to jesteś ty. Jakbyś mnie nie odpalił, to bym cię wyrzucił po pierwszej rundzie.
No. Nice.
Ale nawrocik, dobra, dobra, dobra runda.
A, dziękuję, dziękuję.
No.
Tylko kurde, już prawie taski mieliście zrobione.
Ciul jeden ciąg.